Kamil Z zostawia po sobie spaloną ziemię, od kobiet wyłudza pieniądze, no a klub sportowy doprowadził na skraj bankructwa. Co ciekawe, prokuratura zajmuje się sprawą Kamila Rzet, ale nie uznała, że należy go aresztować. Co na to moi goście? Jak nie znaleźć się w podobnej sytuacji, bo okazuje się, że ten pan tak naprawdę może oszukać każdego. Ze mną pani Eliza Kuna, adwokat. Dobry wieczór, pani mecenas.
Dobry wieczór.
Jest z nami także pan Adam Czajkowski, autor książki Perswazyjny poker. O perswazji dzisiaj dużo będziemy rozmawiać.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Panie Adamie, zastanawiam się, dlaczego wierzymy w takie historie.
Wierzymy głównie dlatego, że są skonstruowane bardzo wiarygodnie. I tak jak widzieliśmy w materiale filmowym, pan Kamil uwiarygodnił się i jako dobry partner, zdobywając zaufanie swojej partnerki, i tak samo jako inwestor klubu, wyciągając gotowe y, gotówkę i w ten sposób zdobył y, to mm, zaufanie. Natomiast musimy też zwrócić uwagę na to, że kłamcy mieli mniej więcej dwanaście milionów lat na to, żeby doskonalić swoje techniki, bo mniej więcej na tyle naukowcy wyceniają, że y, niektórzy naukowcy, że zaczęliśmy oszukiwać się pod kątem zdobycia y, ograniczonych zasobów żywności. Natomiast pytanie, czy w tym czasie doskonaliliśmy też swoje techniki wykrywania kłamstw? I tutaj można powiedzieć, że cofnęliśmy się trochę o krok, bo ciągle jeszcze łatwo wierzymy, łatwo nabieramy się na między innymi na główne reguły wpływu społecznego, takie jak autorytet.
Ale tutaj nie tylko o autorytecie mówimy, bo y, ten oto pan zainwestował prawdziwe pieniądze w to, żeby się uwiarygodnić. Y, tak naprawdę nawet sprawdzając go. To, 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 to nie jest takie łatwe. Wiemy, że na przykład, abstrahując od tej historii, na przykład do komorników trafiają świetnie podrobione y, wyroki, tytuły egzekucyjne. Więc oszuści faktycznie inwestują czas i pieniądze, żeby dobrze oszukać. Jak my się mamy w takiej sytuacji obronić przed tym?
Znaczy oszuści muszą to zainwestować, bo tutaj mieliśmy pod tym materiałem w internecie sporo komentarzy, takich komentarzy trochę negatywnych do y, tych pań, które zostały oszukane, że były naiwne i tak dalej.
Mhm.
Natomiast tutaj proszę sobie wyobrazić, że chyba mistrz, który w Stanach Zjednoczonych w dwa tysiące ósmym roku znalazł się za kratkami, oszukał na dwadzieścia miliardów dolarów, gdzie y, poszkodowanymi były organizacje charytatywne, y, staruszkowie, którzy przeszli Holokaust, y, emeryci i, i samotni ludzie.
Miliardów.
Tak, to są także te, tutaj te manipulacje często zrobione są bardzo profesjonalnie i ta osoba właśnie po to się uwiarygadnia. To jest, mhm. można powiedzieć, jej inwestycja. Natomiast teraz, gdybym ja miał przyjść i tutaj uwiarygodnić się u państwa, to oczywiście mógłbym wyciągnąć tą żywą gotówkę i w ten sposób wzbudzić wasze zaufanie, ale pytanie by było, na co państwo możecie zwrócić uwagę, kiedy ja to będę robił, żeby, żeby odróżnić mnie od fałszywego inwestora. I tutaj odpowiedź na to pytanie jest taka, że kłamanie można porównać do takiego marszu po linie, kiedy kłamca musi pokonać pewien odcinek, trochę balansując po tej linie, dlatego że kłamanie nie jest dla nas naturalną y, czynnością, więc często wiąże się z olbrzymimi emocjami. U niektórych kłamców te emocje są negatywne, czyli zaczynają się bać, pomału przestają sklejać fakty, które tworzą całą tą historię, bo mogą coś pominąć, coś zapomnieć, muszą bardzo uważać, ale niektórych kłamców można złapać po emocjach pozytywnych, czyli po radości, że udało im się kogoś oszukać. I teraz...
To prawda, kiedyś miałem taką sytuację w sklepie, ale dobrze, zostańmy przy historii Kamila Rzecz. To jeżeli już pan o tym wspomina, to chciałbym państwu bardzo krótką wypowiedź pokazać. No jak Kamil Rzecz stosował właśnie psychomanipulację? Zobaczmy już teraz. Tak właśnie Kamil Rzecz zaczął swoją karierę oszusta jako tulipan. Rozkochiwał kobiety. Od kilku z nich wyłudził ponad milion złotych. No to pytanie, jak to się robi, jak to będziemy wiedzieli, to może będzie można się przed takimi oszustami ustrzec, panie Adamie.
Oczywiście. Myślę, że wielu mężczyzn chciałoby mieć tutaj odpowiedź na to, jak uwodzić kobiety i można się tego oczywiście nauczyć. Z tego, co wiemy, po wielu różnych tego typu sytuacjach, które wydarzyły się i w Polsce, i, i za granicą po, po tego rodzaju właśnie zachowaniach tulipana, to najczęściej sprawca wcześniej, dużo wcześniej namierza ofiarę. Ta ofiara później jest, kiedy ją poznaje, zbiera bardzo skrzętnie informacje na ten temat.
Czyli zna jej słabe punkty po prostu.
Tak. W przypadku, kiedy zamierza dokonać takiej manipulacji, dowiaduje się jak najwięcej o jej rodzinie, o jej potrzebach i później doprowadza do czegoś takiego, co tutaj też w tym materiale się pokazuje, że staje się wszystkim dla tej osoby. To znaczy po prostu zyskuje olbrzymią władzę nad życiem. I teraz wiemy z książki Janine Driver, która napisała światowy bestseller na temat kłamania, że ludzie, którzy mają władzę, kłamią częściej, ponieważ władza deprawuje, ale w tym, w tej sytuacji, kiedy damy komuś władzę nad swoim sercem, całkowitą, to też dopuszczamy taką możliwość, że ta osoba będzie mogła zrobić wszystko.
Analogiczna sytuacja.
Dlatego te osoby często właśnie zdobywają tą władzę. Później jeszcze dodatkowym ruchem jest wyizolowanie całkowite swojej ofiary, to znaczy wyizolowanie od koleżanek, od, od rodziny. Dlaczego? Bo tutaj każda zewnętrzna osoba mogłaby rzucić jakieś dodatkowe światło. No i potem łatwo już jest doprowadzić do sytuacji, gdzie nagle okazuje się, że jestem chory, że potrzebuję pomocy, pieniędzy i właściwie wszystko to jest zbudowane w kilku etapach i tak się to zazwyczaj odbywa.
I też widzieliśmy to tutaj kupowanie zaufania, pokazywanie zdjęć swojej rodziny dla zwiększenia swojej wiarygodności. Rodzina jest dla nas czymś najważniejszym, tak? Pokazujemy zdjęcia swoich bliskich, czyli tą drugą osobę traktujemy na serio.
Że tutaj to jest bardzo znamienne z tym pokazaniem zdjęć, bo ja nie ufałbym osobie, która pokazała mi tylko swoją rodzinę na zdjęciach, a która nie pokazała mi jej w rzeczywistości.
Okej.
Bo to jest właśnie tutaj pytanie, ile te, te panie, obie, miały informacji o samym panu Kamilu. Bo być może tak było, że znały tą rodzinę tylko ze zdjęć i teraz to, co my możemy zrobić, bo ja swoją rolę tutaj postrzegam tak, żeby powiedzieć, co w takich sytuacjach możemy zrobić, a myślę, że widzowie, sam fakt, że oglądają ten program, to, to już to oznacza, że są osobami, które rozsądnie szukają zabezpieczenia przed takimi zagrożeniami. I pierwszą rzeczą, którą można zrobić, jest zdobyć jak najwięcej informacji o swoim partnerze prywatnie albo o inwestorze biznesowo. I teraz my często, i w tym materiale też to widać, zadowalamy się pewną minimalną ilością informacji. To zdjęcie rodziny tutaj jest symbolem tego, że tych informacji o rodzinie mogło być mało. A, a jako inwestorzy ufamy temu, że to jest y, czyjś szwagier albo zięć. I nie weryfikujemy tych osób pod kątem tego, co one tak realnie mają, jakie umiejętności. A to niestety powoduje duże zagrożenie, ponieważ osoby, które manipulują, często nie mają wyjścia, ponieważ nie posiadają wielu y, umiejętności, więc ich życiowa strategia jest taka, że polega na oszukiwaniu innych.
Manipulować.
I, i tak to często działa.
No a efekt jest taki, jak chociażby jeżeli chodzi o ten klub piłkarski, że klub zbiera pieniądze, żeby w ogóle przetrwać. To pokazuje, że nawet ludzie, którzy no, powinni się zdać, znać na interesach, mogą wpaść w takie, w takie wielkie kłopoty.
Mhm. Za wszelką cenę chciałbym odróżnić tutaj perswazję i wpływanie, takie uczciwe wpływanie na innych od ewidentnego kłamstwa.
Mhm.
W obu przypadkach możemy posługiwać się silną potrzebą osoby albo instytucji, z którą się spotkaliśmy. W przypadku osoby, jak mówimy o kobietach, które zostały oszukane, ich potrzebą prawdopodobnie było znalezienie stabilnego partnera, godnego zaufania, który zaakceptuje niepełnosprawną córkę.
No, wyszukiwał samotne matki. Miał target, który, kobiet, które uważał, że są łatwiejsze do zaatakowania najwyraźniej, tak?
Tak. Tak. No tak. Jeżeli chodzi o klub, to paradoksalnie sytuacja była trochę podobna, dlatego że klub, który swoją historię dziewięćdziesięcioletnią miał w tej historii okresy świetności pierwszoligowe, nagle znalazł się w takiej sytuacji trochę mm, zagroża- zagrażającej w ogóle istnieniu tego klubu. Dlatego jak pojawił się pewien, tak jak prasa i internet to nazwała, Mesjasz, to mm, nagle pojawiła się taka wizja, a może uda nam się to wszystko uratować.
Mhm.
I teraz w obu przypadkach i prywatnie, kiedy pojawia nam się wizja, kurczę, no wreszcie poznałam kogoś, kto jest naprawdę godny, tak, to i to wszystko jest nagle takie wyidealizowane, więc mm, gdybym miał ostrzec przed czymś, co możemy w sobie y, znaleźć w takich sytuacjach, to nie idealizujmy tych partnerów, bo nie ma ludzi idealnych.
Wreszcie mi się układa, tak? Mhm.
Zawsze ludzie są trochę dobrzy, w innych miejscach są słabi, ale na pewno wyidealizowanie sprawi, że przestaniemy widzieć rzeczywistość, będziemy widzieli tylko to, co chcemy.